Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona i zapraszam Cię na czytanie miesięczne na miesiąc listopad. A zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku Strzelca. Zobaczmy, co u Was w tym miesiącu. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami zarezonuje filmik, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo, bardzo miło i będę bardzo, bardzo wdzięczna z całego serduszka. No dobrze, to zaczynamy. Strzelec. Zaczniemy od przesłania. Mgła. Coś jest przed Wami ukryte, albo Wy siedzicie <clears throat> tak jak we mgle, nie potraficie dostrzec pewnych rzeczy. Boicie się wyjść albo błądzicie jak takie dzieci właśnie we mgle. Ale jest szansa, że z tego wyjdziecie. Tu są mm, przebłyski światełka, więc w tym miesiącu możecie się uwolnić, właśnie wyjść z tej mgły, zobaczyć coś więcej. Mm, też jest szansa na pożegnanie się z czymś, co ci nie służyło. Pożegnaj się i odzyskaj wolność. <clears throat> Jeżeli tkwisz w czymś właśnie i, i błądzisz jak dziecko we mgle, nie potrafisz się z czegoś wyswobodzić, mm, boisz się wyjść do świata, boisz się zacząć żyć, musisz tutaj coś pożegnać. Osoby, które cię mm, ciągną w dół, może przeszłość, nie potrafisz się odnaleźć, bo kogoś utraciłeś, utraciłaś. No trzeba wyjść z tej mgły, trzeba zacząć żyć, pożegnać się i odzyskać swoje własne życie. Mhm. Jaki znak będzie ci tutaj przychylny w tym miesiącu? Rybki. Zobaczmy najtrudniejsze wyzwanie, które cię czeka w listopadzie. Co będzie taką trudną sytuacją, z którą musisz się mm, zmierzyć?
Musisz właśnie dokonać tych wyborów, bo ty stoisz zamrożony, nie potrafisz się zdecydować, przyglądasz się sytuacjom, ale cały czas stoisz w miejscu i takim właśnie to jest twoim problemem, żeby wyjść z tego cienia, z tego e, zamrożenia i wybrać coś, dokonać tego wyboru. Idę w przeszłość, patrzysz w przeszłość, zobacz. A trzeba się odwrócić i spojrzeć w przyszłość. Trzeba dokonać tego wyboru i wyjść z tej przeszłości. Co ci w tym pomoże? No właśnie. Ty masz wszystkie możliwości. Ty posiadasz i intuicję, i komunikację. A może trzeba to uruchomić, od, o, zacząć żyć na nowo. A może masz taką osobę obok siebie, która wydaje się, że ona może wszystko, że wszystko jej się udaje. To jest mak, to jest jedynka. Tutaj właśnie jest taka prośba, żeby zacząć, zacząć coś. A masz możliwości, więc zaczynaj. Bo ty tutaj się zastanawiasz, czy to jest, czy założyć rodzinę, czy mieć dziecko, czy iść do tej pracy, czy zmienić mieszkanie, czy kupić samochód. Ciągle jesteś w takim mm, braku dokonywania wyborów. Ciągle się zastanawiasz, czy to na pewno jest dla mnie dobre, czy to w tym kierunku mam pójść. I za bardzo patrzysz właśnie w przeszłość. A możliwości masz ogromne. Albo masz taką osobę właśnie obok siebie, albo ty masz uruchomić te swoje e, możliwości i zacząć, zacząć. Masz tu jeden. Zacznij coś działać. Zostaw przeszłość za sobą. Co ci w tym może utrudnić? Mhm. Twoje doświadczenie. Ty się mm, boisz, bo już wiesz, przeżyłaś sporo. I bardzo cię to zraniło. I takie rozkmilanie właśnie, bo ja wiem, że jak zrobię to, bo, bo tak mi się zdarzyło, bo znowu mi się coś wydarzy, bo masz już tych doświadczeń tyle, że cokolwiek nie robisz, zawsze się tak samo kończy. Trzeba z tym skończyć, trzeba zmienić myślenie. Wykorzystaj to swoje doświadczenie w pozytywny sposób. Może zajmij się czymś teraz takim, co to doświadczenie ci właśnie pomoże wzrosnąć. Ale też możesz mieć taką osobę obok siebie, która ci może poprzeszkadzać, która wie lepiej, która się wymądrza, bo królowa mieczy no, ma ogromne doświadczenie, jest mądrą osobą, ale czasami mm, za bardzo chce ci powiedzieć, jak masz żyć. Więc mm, może cię przeraża ta osoba, jest zbyt silna. Też tak może być.
Może to być właśnie kobieta ze znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik. Mhm. Może cię tutaj blokować. No dobrze, zobaczmy, jakie energie na cały miesiąc. No troszeczkę może być tutaj problem z uzyskaniem jakichś wynagrodzeń, pieniędzy za coś, co zrobiłeś. Zrobiłeś coś i, i tutaj koszmar, bo, bo nie ma jeszcze z tego profitów, albo możesz, trzeba się tutaj nauczyć cierpliwości, cierpliwie czekać, chociaż ta cierpliwość cię tutaj strasznie dręczy. Jako strzelec masz dużo energii i chcesz działać, chcesz, żeby już było do przodu, a tutaj jest powiedziane, że będzie trzeba trochę cierpliwości, co troszeczkę cię tutaj doprowadzi do takich energii depresyjnych troszeczkę. Mogą być też mm, jakieś plotki, dużo się będzie mówiło na twój temat w tym miesiącu. Mhm. A może tutaj trzeba czymś się zainteresować, poprawić komunikację, może czegoś się douczyć, jeżeli tych pieniędzy jeszcze nie ma, to tutaj w, w, znaleźć jakieś kursy doszkalające, żeby tej depresji, tej nerwowości, braku snu z jakiegoś powodu coś, coś ci nie daje spać, nie było. Jakieś zmiany na początku. Zaczynasz listopad od dużych zmian. Coś się wydarzy w twoim życiu, będą te zmiany, przychodzą zmiany. Twój wysiłek, mm, cierpliwość właśnie, której ty nie posiadasz, która cię tak zadręcza, mm, zakończą się. Zaczyna się przed tobą jakaś nowa droga. Ty już czekasz w tym porcie na to, na to, co do ciebie ma przyjść. No i przyjdzie to bardzo szybko. Coś się pojawi. Właśnie ta zmiana w tym listopadzie przyjdzie niespodziewanie, bardzo szybko. Ale jakaś nowa droga przed tobą. Mogą być też pod koniec miesiąca jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia. Może się pojawić jakiś mężczyzna w twoim otoczeniu, który jest taki właśnie bardzo energiczny, mówi szybciej niż myśli. No, taki, taki troszeczkę mm, lubi mieć rację, nie?
Może to być też Twój znak, że to Ty taka będziesz, czy Ty będziesz właśnie dzięki tej nowej drodze przyspieszysz, to Ci doda energii, doda Ci pewności siebie, więc tutaj opcji może być troszeczkę więcej. Zobaczmy, co w uczuciach na miesiąc listopad. A może jeszcze dokończymy, bo ta zmiana może przyjść po ciężkiej. Jeżeli szukałeś nowej pracy, tutaj mogą przyjść te zmiany. Może coś tutaj Ci się udać, bo po ciężkich e, tutaj walce, może długo się starałeś o jakąś pracę, to ona do Ciebie idzie właśnie, przyspieszy, to Ci da energii. Zmiany mogą być też w, w związkach, tak? Jeżeli tutaj coś było trudnego, może to się zakończyć. A może Twoja walka o kogoś też tutaj być, mm, skończyć się i tutaj jest ta nowa droga przed Tobą. Więc opcji jest dużo, na pewno jakieś zmiany po jakichś trudach. Dużo Cię coś kosztowało i ta zmiana do Ciebie idzie i, i nowe życie się pojawia. Nowa perspektywa na pewno. Tylko właśnie musisz mm, pozbyć się tego spojrzenia w przeszłość, życia w tej przeszłości, w tej mgle, że to czekasz i czekasz i myślisz, że coś będzie, że samo się naprawi. Nie, tutaj trzeba wyjść z tego. Wyjść z tej mgły i pożegnać tą przeszłość, nie? No to zobaczmy teraz to uczucie, co w tym uczuciu miłości u Was, kochane strzelce. No pięknie, pięknie, dziesięć pucharów, siła, no i kapłan. Dla niektórych z Was tutaj może być w listopadzie taki trwały związek i mm, takie pokrewne dusze. Będziecie ze sobą rozmawiać, będziecie się nawzajem motywować. Yy, może nawet będzie chęć właśnie wejścia w związek małżeński. Tutaj mamy tą nową drogę i to tak niespodziewanie szybko może coś się wydarzyć. Mhm. Tak, tu właśnie planowanie jakby właśnie związku trwałego, nauczenie się współpracy z kimś, nowy początek, nowa droga przed tobą. I to jakby z przeznaczenia, bo tu mamy um, sprawiedliwość. Sprawiedliwość często mówi, że to jest coś, co było zaplanowane już wcześniej z góry i to z przeznaczenia ci się ma wydarzyć teraz w listopadzie. Mhm. Królowa Mieczy. Tu też była Królowa Mieczy.
Więc dla niektórych z Was ten związek tutaj, nauczenie się tej współpracy, czegoś nowego, wchodzenie w związek z kobietą właśnie, z podznaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik. Tutaj może być właśnie dla mężczyzn jakąś sprawą karmiczną do przerobienia. Może ona się pojawić w Twoim życiu, żeby Cię czegoś nauczyć. Może to nie być już taki, wiesz, związek do końca życia, może tylko się pojawia po to, żeby coś Ci pokazać, czegoś Cię nauczyć. To jest dość kobieta doświadczona, może być już mm, po przejściach. Jeżeli jesteś kobietą, to tutaj ta nauka współpracy, jakiś początek i to właśnie jest jakieś rozliczenie z tego, co, co było wcześniej i stajesz się kobietą doświadczoną, mądrą, ty już wiesz, czego chcesz. Potrafisz już to zakomunikować. Zobacz, ile ty tych doświadczeń już masz. Także jeżeli wchodzisz w jakiś nowy związek, tutaj ten mężczyzna może się pojawiać. Mm. A tu w przeszkodzie była też to. Także te twoje doświadczenia w tym, co przeżyłaś, mogą ci pomóc, ale mogą ci też zaszkodzić, więc pamiętaj, żeby za bardzo nie rozkmilać, że już wiesz i, i wiesz, co może się skończyć i jak to się skończy, żadnego czarnowictwa. Wykorzystaj te twoje dary, to co przeżyłaś, w dobry sposób. Naucz się komunikować z tą drugą osobą, wchodzić w ten związek, ty już wiesz, co powinnaś zrobić, jak rozmawiać, żeby ten związek przetrwał. Na pewno nie ma tutaj mm, szansy na jakieś tutaj poddawanie się, robienie wszystkiego, żeby ten związek trwał. Nie. To cię ma czegoś tutaj nauczyć. Mhm. Jeżeli jesteś już w związku, no to tutaj będzie taka jakaś y, planowanie czegoś, współpraca może nowy, w nowym początku, może tu planujecie jakąś y, poszerzenie rodziny. Mm. No ale tutaj y, taka sprawiedliwość będzie, będzie porówno, dobra komunikacja w związkach, bo tutaj widać, że to będzie takie, y, takie miłe, fajne, że ktoś doceni twój wysiłek, to, to ile ty dla tej rodziny robisz. No to zobaczmy teraz finanse i pracę.
Coś tutaj przyspieszy, albo będziesz duda, dużo wysyłać informacji, maili, tutaj coś się będzie dało, dużo działo, jakiś przepływ informacji. Jeżeli pracujesz no, na komputerach, to wiadomo, że tutaj dużo pracy Cię czeka i dużo wysyłania jakichś informacji, wiadomości. Ale jest to dla Ciebie takie przyjemne, lubisz to robić. Może tutaj dla niektórych z Was będzie pisanie książki, pisanie czegokolwiek, tworzenie jakichś e-booków, bo tutaj się coś takiego pokazuje. I to sprawia Ci ogromną przyjemność, Ty się tam odnajdujesz. Ty mm, potrafisz też y, przekazywać te informacje tak, żeby to było dla kogoś jasne. Pojawia się taka szansa na, <clears throat> na coś dobrego, na jakieś dobre pieniądze. Bo mamy Asa Pentakli, więc tutaj możesz ktoś Cię zauważyć, może Ty wysyłasz te wiadomości, te C V i tak dalej i ktoś yy, zaprosi Cię na tą rozmowę. Ale nie do końca będziesz z tego zadowolony. Może nie jesteś zadowolony czy zadowolona z siebie. Może myślisz, że nie jesteś wystarczający. Wykorzystaj tego maga. Ty masz wszystko, co ci jest potrzebne, tylko musisz w siebie uwierzyć. Wyjdź z tego parasola ochronnego, wyjdź z tej mgły, pożegnaj starą siebie czy starego siebie i zacznij żyć. Nie bój się tego, wykorzystaj tą szansę. No to jeszcze karta, e, karta rada, nie? Dla Ciebie na koniec. Karta rada. No. Zobacz, roślinka, roślinka. Zaopiekuj się tym, co do Ciebie przyjdzie i wyjdź z tego parasola. Możesz tutaj z siebie dużo więcej dać niż myślisz. I wykorzystaj to. Będziesz pielęgnować tą roślinkę, było to też w cierpliwościach, na początku w przełożeniu. Nie bój się tego, niech ci to nie zabiera snu i stre- nie stresuj się tym, bo jesteś wart i masz możliwości. Zaopiekuj się tą roślinką. To, co do ciebie przyjdzie, wykorzystaj to, bo masz na to yy, szansę. Powodzenia, strzelcu, i udanego miesiąca.